Witam serdecznie. Dzisiaj przepis na tradycyjne wigilijne uszka z grzybami. Chyba nikt nie wyobraża sobie świąt bez czerwonego barszczu z tymi małymi, kuszącymi smakiem grzybów pierożkami. Farsz w moich uszkach to mieszanka suszonych borowików z pieczarkami, więc smak ma wyrazisty i harmonijnie wyważony. Do tego cienkie ciasto i mamy uszka idealne i smakowite. Drodzy widzowie, jeżeli lubicie mój kanał, to proszę Was o wsparcie w formie dawania łapek i pisania komentarzy pod moimi filmami. Dziękuję serdecznie. Składniki. Farsz: pięćdziesiąt gramów suszonych borowików, jeden kilogram pieczarek, jedna średnia cebula, pół bułki kajzerki, sól i pieprz do smaku i olej ryżowy lub rzepakowy do smażenia. Na początek przygotuję borowiki. Suszone borowiki przepłukuję pod bieżącą wodą, zalewam zimną wodą i zostawiam do namoczenia na minimum pięć sześć godzin, a najlepiej na całą noc. Następnie namoczone borowiki przekładam do garnka razem z wodą, w której się moczyły, i gotuję przez trzydzieści minut. W czasie, kiedy borowiki się gotują, oczyszczam i obieram pieczarki ze skórki. Rozgrzewam olej i smażę do zeszklenia posiekaną drobno cebulę. Do cebuli dodaję pieczarki, które kroję na mniejsze kawałki prosto na patelnię. Moi drodzy, chciałabym wiedzieć, z jakich miast jesteście. Napiszcie koniecznie w komentarzu, gdzie mieszkacie. Pod koniec smażenia pieczarki solę i doprawiam pieprzem. Borowiki odcedzam po trzydziestu minutach gotowania, a wywar przelewam do czerwonego barszczu, dzięki czemu barszcz będzie bardziej aromatyczny.
Ugotowane borowiki siekam na mniejsze kawałki i przekładam na patelnię z pieczarkami. Robię farsz z grzybów suszonych i pieczarek, ponieważ uważam, że jest on smaczniejszy niż z samych suszonych grzybów. Większa ilość prawdziwków może spowodować, że farsz będzie zbyt intensywny i gorzkawy. Mieszam z pieczarkami i smażę przez około pięć minut. Następnie gorące grzyby mielę. Na koniec mielę pół bułki kajzerki. Zmielone grzyby przekładam na patelnię i podsmażam przez dwie trzy minuty, aby odparować nadmiar wody i zagęścić farsz. Po trzech minutach przekładam farsz do miski i zostawiam do ostygnięcia. Składniki. Ciasto. trzy szklanki mąki pszennej typ czterysta osiemdziesiąt i pół szklanki do podsypywania, około dwieście pięćdziesiąt do trzystu mililitrów gorącej wody, jedna do półtorej łyżeczki oleju ryżowego lub rzepakowego, jedno żółtko i sól. Teraz robię ciasto na uszka. Przesiewam trzy szklanki mąki. Robię dołek w mące. Dodaję jedną, dwie szczypty soli, półtorej łyżeczki oleju. Mieszam nożem, stopniowo dolewając gorącą przygotowaną wodę. Dolewam tylko tyle wody, ile mąka zabiera. Następnie dodaję żółtko i wyrabiam ciasto rękoma przez dziesięć minut.
Ciasto jest już dobrze wyrobione, mięciutkie i plastyczne. Dzielę je na pół, jedna połowa będzie odpoczywała w misce, a drugą rozwałkowuję na grubość około dwóch milimetrów. Po rozwałkowaniu mój mąż nożem do pizzy tnie ciasto na kwadraty o wymiarach cztery i pół na cztery i pół centymetra. Jeśli wolisz większe uszka, to zrób kwadrat o wymiarach pięć na pięć centymetrów. Następnie lepię uszka. Popatrz, jak to robię. Uszka można zrobić na jeden dwa tygodnie przed Wigilią i je zamrozić. Jak to zrobić, pokazuję pod koniec filmu. Z drugiej odpoczywającej porcji ciasta uszka robię tak samo. Z podanych składników wyszło mi sto pięćdziesiąt uszek. Uszka gotuję w osolonej wodzie przez pięć minut. Po ugotowaniu podajemy je z czerwonym barszczem. Można też ugotować od razu w czerwonym barszczu i ja często tak robię. Dajcie znać, jaki farsz robicie do uszek. Czy tylko z grzybów suszonych, czy z grzybów suszonych z pieczarkami. Jeśli ten drugi sposób, to jakie proporcje stosujecie?
Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i dawania łapek w górę. Zapraszam do komentowania i oglądania innych moich filmów.